Na pewno to był mój tata. Mm. Chciałbym się pozwierzać swoich spraw życiowych. Zmarł on zmarł bardzo młodo, bo w wieku trzydziestu lat, ja miałem wtedy pięć lat. Bardzo mi go, mi go brakuje. Co mogę jeszcze więcej powiedzieć? Ciężko jest bez niego. Nic więcej nie powiem. Dziękuję bardzo.
Z jedną, z dwójką, z rodzicami. O tym, czy dobrze żyję, czy dobrze wychowałam córkę, czy dobrze się zajmuję wnuczkami, czy, czy pochwalają moje życie, czy akceptują mnie.
E, Myślę, że mm, byłby to mój zmarły teść. I myślę, że porozmawiałbym na temat y, wnuczki, której niestety nie widziałem. Dziękuję.
Mm, To znaczy, wszyscy u mnie jak na razie żyją, ale jeśli bym miał porozmawiać, to na pewno jedną osobą, z mamą. I dlaczego, tak? Dlatego, że od dzieciństwa y, wychowała mnie, pokazała mi miłość, wrażliwość, uczucie, które teraz ja też pokazuję w pewien sposób dla innych. I no i to mi się zwraca po pewnym czasie, bo pomagam ludziom, a potem odwrotnie, na odwrót jest, że potem mi się spełniają moje marzenia, które po prostu dostaję i no i no i, no i chyba tyle, no. Tak mi się wydaje.
Chyba porozmawiałabym z moimi dziadkami i z jednej, i z drugiej strony. Babcia mm, od strony mojego taty zmarła bardzo szybko i miałam z nią no w sumie taki krótki kontakt. Chciałabym z nią pogadać, powiedzieć jej, jak bardzo ją kocham. Kochałam, kocham. E, a z resztą dziadków myślę, że porozmawiałabym z nimi o Bogu. Że powiedziałabym im, e, że, że On ich kocha bezgranicznie i że chciałabym spotkać się z nimi w niebie kiedyś.
Byłby to mój dziadek. Co bym, co, o co bym się go zapytał? Co tam w ogóle jest?
A myślę, że najprawdopodobniej byłby to mój dziadek, którego nigdy nie poznałam. No a generalnie głównie z opowieści moich znajomych, rodziny, wszystkich przyjaciół, to jest to osoba, z którą pewnie miałabym dużo wspólnego i na pewno chciałabym z nim porozmawiać kiedyś.
E, Od tego odbija. O, a o tak jakby było?
Mm. Myślę, że była to y, moja babcia albo pra, prababcia albo pradziadziu i chciałbym się dowiedzieć o historii swojej rodziny.
E, Więc właściwie z nikim. Nie czułbym potrzeby rozmawiania z nikim nieżyjącym już. E, Nikt taki nie przychodzi mi do głowy. Wolałbym raczej rozmowy z osobami żyjącymi. Uważam, że te byłyby ciekawsze, ważniejsze jakieś.
O tu? Dobra. To tutaj będę, do ciebie będę mówić, no.
To myślę, że pewnie z moim, z moim wujkiem, który właśnie odszedł dwa tygodnie temu i też dość długo wcześniej się nie widzieliśmy i po prostu no, nie wykorzystałam tego czasu, żeby z nim na tyle y, spędzić dużo czasu czy porozmawiać i teraz właśnie strasznie tego żałuję.
Myślę, że taką najbliższą osobą, której nie ma, to byłby mój dziadek. O czym bym z nim porozmawiała? Nie mam pojęcia, ale na pewno skorzystałabym z takiej okazji, jeżeli by się pojawiła. Inna osoba nie przychodzi mi nawet na myśl.
Dwójkę mam, dwójkę mam e, takich e, nauczycieli. E, jeden to Andrzej e, Brzeziński, e, taki mój, e, do którego chodziłem na e, takie kółko e, e, recytatorskie, a drugi to pan ze średniej szkoły, e, on był moim wychowawcą, e, już nawet nie bardzo pamiętam nazwiska, bo to było bardzo dawno temu, a, a poznałem go dosłownie przez, przez chwilę. Chwilę on był przez pierwszy semestr moim opiekunem w, w szkole, jak zaczynałem.
E, Porozmawiałbym z Kazimierzem Wielkim. Czemu? Bo już mówię. Bo uznałem, że przez niego zaczął się rozpadek Pol- rozpad Polski. Gdyby miał dzieci, zapytałbym go, dlaczego nie miał dzieci. Bo to jest bardzo ważne pytanie. Gdyby miał dzieci, to by było inaczej.
A chciałbym z nim, z nimi porozmawiać, no bo ich krótko bardzo znałem, a niemniej oni dużo, dużo znaczyli w moim życiu. No i tych słów bardzo niedużo się z nimi zamieniło, a oni jednak no, na to, na to moje życie teraz, gdzie ja jestem, to mieli spory wpływ.
Ciężkie pytanie, tak szczerze powiem. Ale gdybym mogła, to bym chciała porozmawiać ze swoim wujkiem, z którym po prostu no, nie zdążyłam się pożegnać. I dlatego głównie chciałabym z nim porozmawiać. No i też trochę się na nim, można tak powiedzieć, zawiodłam, chociaż raczej no, nie powinno się źle mówić o ludziach, którzy już nie żyją. Aczkolwiek no jednak zależałoby mi bardzo na tym.
To by była moja siostra. Moja siostra to by była, dlatego że ja po prostu nie było mnie wtedy na miejscu i ja nie mogłam być, trzymać ją za rączkę wtedy, kiedy ona umierała. Tak.
Myślę, że porozmawiałbym z moją babcią, która zmarła pół roku temu e, na raka jelita grubego i pewnie porozmawiałbym z nią o tym, o czym z nią rozmawiałem zawsze, kiedy się z nią spotykałem, czyli ogólnie o codziennych sprawach życiowych. Moja babcia była bardzo ciepłą kobietą i mm, lubiłem z nią rozmawiać o wszystkim i o niczym.
Na pewno z ojcem, a dlatego, bo w bardzo młodym wieku mój ojciec zmarł i po prostu nie miałem możliwości kontaktu z nim takiego dłuższego. Ojciec zmarł, pamiętam, chyba miałem gdzieś trzy cztery lata, dlatego to jest moja taka najbliższa osoba, no, z którą mówię, nie miałem czasu nawet dłużej porozmawiać.
Myślę, że to był mój dziadek, którego nigdy nie poznałam, a dużo o nim słyszałam i wiem, że był mądrym człowiekiem i by mi dużo przekazał, czego może ktoś inny nie mógł dotychczas.
Wiesz co? Ja bardzo przeżyłam, muszę powiedzieć, tą śmierć tych dziennikarzy. Jestem tak wzruszona bardzo, to mi tak jakoś zrobiło na mnie wrażenie, że na, ja, cała moja rodzina. Po prostu przeżyłam śmierć tego dziecka i po prostu i tak, że mówię takie, życie jest takie właściwie no niespodziewane.
Mm, Na pewno byłby mój to zmarły tato. E, Zawsze tak jest, że jak ktoś odchodzi, to bardzo mamy takie uczucie, że czegoś nie zdążyliśmy powiedzieć, e, wytłumaczyć, dowiedzieć się. E, Na pewno chciałabym go zapytać o o jego rodzeństwo, o jego, jego korzenie. I przede wszystkim chciałabym mu powiedzieć to, że go bardzo kocham i że bardzo za nim tęsknię.
Myślę, że byłby to mój e, nieżyjący, znaczy no nieżyjący dziadek, tak, e, ale dziadek, dziadek, którego nie miałam okazji poznać, e, który zmarł, zanim ja się w ogóle urodziłam e, i co do którego w ogóle pamiętam, jako dziecko miałam takie przekonanie, że, e, że on jest, tylko go nie ma, jakby rodzice nie umieli mi tego wytłumaczyć i tak jakoś miałam sześć lat i obudziłam się tak pewnej nocy i tak, e, a dlaczego dziadek nie żyje? Tak jakby wtedy dopiero do mnie to dotarło i chyba z nim bym chciała porozmawiać.
Podejrzewam, że porozmawiałabym ze swoją babcią, dla której zawsze e, już później, jako nastolatka, poświęcałam za mało czasu i, i, i byłam przy jej śmierci i to chyba było takie, taki moment, w którym zrozumiałam, że nie będę miała więcej okazji, żeby z nią porozmawiać. Przynajmniej tutaj na ziemi. Może później.
sto procent nie skoczę nigdy na bungee. Dlaczego? Bo się cykam. <laughs>
Na pewno nie skoczę na bungee, bo po prostu się boję.
Zdrowia bym życzył wszystkim, bo ostatnio sam, sam, sam go potrzebuję.
No jedno marzenie, przede wszystkim najważniejsze, żeby był spokój i miłość między ludźmi. Zrozumienie, wtedy będzie, wszystkie inne sprawy będzie można spokojnie załatwić.